Podczas rozmów prowadzonych na początku marca między miastem stołecznym Warszawą, Zarządem Transportu Miejskiego a podwarszawskimi samorządami udało się wynegocjować zmniejszenie cen biletów 30 i 90-dniowych. Za miesięczny obowiązujący zarówno w pierwszej, jak i w drugiej strefie pasażerowie płacą obecnie 210 zł, a za kwartalny 536. Po zmianach te bilety kosztowały będą odpowiednio 180 i 460 zł. W kieszeni mieszkańców Legionowa zostanie więc 30 zł w przypadku biletów 30-dniowych i 76 za bilet 90-dniowy.
I myślę, że to jest krok we właściwym kierunku, bo jeżeli dodamy do tego, że gmina jeszcze 14 zł dokłada w ramach karty Legionowianina, no to już ta różnica jest coraz mniejsza. Mam nadzieję, że to jest pierwszy krok we właściwym kierunku.
Nowe ceny biletów okresowych to nie jedyne zmiany w taryfie ZTM. Pojawi się m.in. bilet jednorazowy przesiadkowy grupowy dla maksymalnie 10 osób, który będzie kosztował 22 zł. Posłuży on szczególnie grupom szkolnym. Nauczyciel zamiast kilkudziesięciu biletów będzie mógł skasować tylko 2 lub 3. Powróci także bilet trzydniowy, za który pasażerowie zapłacą 36 zł dla pierwszej strefy i 57 dla pierwszej i drugiej. Nowością będzie bilet konferencyjny umożliwiający organizatorom konferencji zakup biletów dla ich uczestników. Wynegocjowane obniżki cen i wprowadzenie kolejnych udogodnień dla pasażerów pokazuje, że na terenie całej aglomeracji warszawskiej z powodzeniem udaje się wprowadzać rozwiązania metropolitalne.
Ale najważniejsze jest to, że rozmawiamy, że dzięki tym rozmowom, dzięki współpracy udaje się wynegocjować lepsze warunki dla nas, dla naszych mieszkańców. Jeżeli dodamy do tego jeszcze tą infrastrukturę, którą wybudowaliśmy, dworzec kolejowy, parkingi, za chwilę oddajemy kolejny parking tu od strony ulicy Piłsudskiego do dyspozycji. Te parkingi są darmowe i mam nadzieję, że dalej zostaną darmowe. Jeżeli do tego dodamy jeszcze, że wokół stacji Legionowo-Piaski będziemy budowali też za pieniądze unijne kolejne dwa parkingi, to ten system jest atrakcyjny.
Obniżki cen biletów okresowych nie wpłyną na wysokość dofinansowania do transportu publicznego, jakie podwarszawskie samorządy płacą ZTM-owi ze swoich budżetów. Ma ono pozostać takie same, a różnice mają pokryć wpływy z biletów. Warszawa mocno bowiem liczy na wzrost ich sprzedaży. Nowa taryfa biletowa ma zacząć obowiązywać od 1 czerwca.